Dzień dobry. Pół do pierwszej, trochę zaspałem, ale to dobrze, przynajmniej będę w miarę wypoczęty jechał do tego Ratanakiri. Yy, to znaczy, że będziemy na granicy prowincji przed świtem, ale jeszcze po ciemku. Właściwie to nawet dobra pora. Pierwszy samochód tej nocy, który zabiera się do pokonania tej dramatycznej trasy. Uff. Pierwsze dwadzieścia kilometrów, po prostu dramat. Na szczęście użyłem lampki do GoPro na motor, bo przy tych jałowych obrotach to naprawdę niewiele było widać. I już jest druga osiemnaście, czyli generalnie godzinę zajęło mi pokonanie pierwszych dwudziestu kilometrów. Teraz już z górki. Klikałem przed granicą prowincji paręnaście kilometrów. Zatankowujemy się już do pełna, żeby dojechać do Banjong. No i cóż, teoretycznie od czasu tego lockdownu marcowego minęło już wiele miesięcy i tylko ta jedna prowincja pozostaje względnie zlockdownowana. To znaczy oficjalnie, żeby tu wjechać, to trzeba mieć szczepienia i testy. Nie chcę tego sprawdzać na granicy, bo bardzo tego pilnują, więc polecimy po prostu na krzywkę. Mam nadzieję, że o tak nieludzkiej porze jak chwilę przed piątą nikomu się to nie będzie chciało stać. Zastanawiałem się, czy przejechać normalnie na pałę, czy może bez świateł, czy może po prostu ten motor przeprowadzić, ale myślę, że im bardziej zachowam się randomowo, tym będzie lepiej. Założymy też maseczkę, żeby mnie nie rozpoznali jako białego. Ech, no i co, i w drogę. Zresztą to i tak pewnie będzie dużo łatwiejsze niż wtedy w maju, jak musimy się tutaj dostać, bo jednak, tak jak już mówiłem, da się zauważyć w no, społeczeństwie, że habituacja bodźca zaczyna, zaczyna działać, czyli no, ludzie no, noszą te maski i pilnują się, ale no, to widzą, że to, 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 to nie jest takie straszne, nie? Jak, jak mówią w telewizji.
Uff, dzień dobry w Ratanakiri. O, Lumpar to już czterdzieści kilometrów za granicą, więc jeżeli tym razem znowu kogoś za mną wysłali, to już mnie nie znajdzie na pewno. O, dzięki Bogu udało się, jestem. Cudownie. Czas na jakieś śniadanko. Trzeba było skończyć studia, iść do jakiegoś korpo, miałbym normalne spanie w łóżku, a nie jakieś szaleństwa i ganianie się ze służbami. E, ta sytuacja przywodzi mi na myśl pewną historię, która się wydarzyła półtorej roku temu. Otóż czternastego marca miałem lecieć do Bangkoku, ale z powodu lockdownu wszystko się posypało. Dzień wcześniej jechałem do Warszawy ze swoim tutaj znajomym blacharzem, panem Markiem, który remontuje aktualnie Ładę. I to była taka, taki dziwny okres, bo był już pacjent zero, zaczynała się taka panika, jeszcze nie, wie-, nie wiedzieliśmy, z czym się to wszystko je. I wówczas chodziła taka wiadomość po WhatsAppie, którą rozsyłano chyba wszędzie. Jakiś taki smutny pan poważnym głosem mówił o tym, co ma się stać, jakie będą obostrzenia, o zamykaniu miast mówili. I nagle na obwodnicy Wrocławia słyszę w radiu, że w radiu dementują tą wiadomość, która jest masowo rozsyłana na WhatsAppie. Co swoją drogą e, pokazuje, jak potężne jest pole walki informacyjnej w dzisiejszym świecie i czy nam się to podoba, czy nie, jesteśmy albo żołnierzami, albo ofiarami tego pola walki informacyjnej. Ale zmierzam do tego, że temu narodowi khmerskiemu kiedyś przetrącono kręgosłup. I tutaj dało się coś takiego zrobić, jak zamknąć miasta, a w szczególności stolicę Phnom Penh. U nas to zdementowano. Natomiast ja już zauważyłem, będąc chociażby w takiej liberalnej Holandii, czy nie wiem, w Szwecji, że wiele obostrzeń, które u nas byłyby na porządku dziennym, tam w ogóle nie wchodziły. Bo w naszym, naszej pamięci pokoleń jest stan wojenny. Więc u nas dało się pewne rzeczy zrobić, których, które nie przeszłyby tam. I dlatego też obserwuję takie różne działania różnych władz, które się odbywają na naszych oczach, ponieważ to jest taki poligon, co się da jeszcze, czego się jeszcze nie da. Przecież ta nasza wolność odbierana jest metodą salami. Po kawałeczku. Przecież nikt nie powie, że y, chciałby wszystko ewentualnie skontrolować i jeszcze bardziej wejść nam w życie. Ale tak naprawdę od czasu jedenastego września i od inwigilacji nas w sieci do ingerencji w nasze ciała minęło raptem dwadzieścia lat. Tyle ile trwała wojna w Afganistanie. Ile się pozmieniało na tej płaszczyźnie. Jeżeli patrzymy na to jako na proces, czyli proces wchodzenia państwa i administracji w nasze życie, to on postępuje, niestety. Udało mi się zamówić to samo co wczoraj. Także fajnie, znowu bulionik. Znowu ryż i mięsko. Ja za takimi zupami nie przepadam, bo tam jest dużo wody, dużo makaronu i to mięso takie do obgryzienia. Jak już wspominałem chyba, Khmerzy tą rąbankę lubią porąbać coś i potem sobie obgryzać. Dla nas jest to często nieakceptowalne, na przykład dla mnie, dla Marcina. My też tego nie lubimy, taka rąbanka. To musi być mięso jak o, tutaj. Podsmażone, pocięte. Jest kawał mięsa, jest, można jeść. Także smacznego. Dojeżdżamy do resortu! Do Szarika! A! Dojechałem do swojej chaty. No, kurnik do wysprzątania, ale uwaga! Kury zaczęły znosić jajka. Także jest cudownie. Cześć Szarik, cześć, cześć, cześć. Muszę tu ogarnąć, posprzątać. Czuję się naprawdę jak u siebie tutaj. To znaczy, że czas kupić coś swojego. O! Dwa kurze jajka tutaj w kapliczce. Świetnie. Czyli co? Kury złożyły ofiarę. Cudownie. Ech, czyli teraz tak, muszę jeszcze jakąś kurę złapać i koguta złapać i ich zamknąć razem w klatce. Niech się, niech tam sobie kopulują, żeby były małe kurki. Ale jest zajebiście, ale mi tego brakowało, naprawdę. Czuję, że jestem u siebie. Muszę sobie coś takiego zrobić gdzieś w jakimś miejscu na ziemi.
Dzień dobry. Muszę przyznać, że stęskniłem się za Ratanakiri i za tym sukinsynem. Dziś nie podejmuję walki. Dziś dzień pokoju z kogutem.
No niestety, mamy problem chyba z pokojowym współistnieniem. pięćdziesiąt minut koncertu to jest już za długo. Także wracamy do tradycji.
Pobudka, pobudka, wstać! Już! Gdzie on mi uciekł? Przecież tu był przed chwilą. O! O, skubany, między drzewami lata. Kura chyba będzie znosiła ofiarę, to znaczy się składała jajko w kapliczce. Chyba ją trochę przestraszyłem, ale chyba właśnie za chwilę będzie jajo. Chodzi mi ta kura po okolicy i drze ryja, jakże chyba będzie jajka znosiła. Oddzieliła się od reszty, no, także czekam, bo już pierwsze zniosła i znalazłem. Teraz przydałoby się zamknąć koguta i jakąś z tych kur w klatce, tak jak u Jun na wiosce, żeby ten kogut ją zbałamucił i żeby mieć jakieś małe kurki. Tak się stęskniłem za tą swoją metą w dżungli, że jak wczoraj przejechałem obok lokalnego sklepu na wiosce, zobaczyłem dwóch Khmerów, <laughs> aż im browary postawiłem, wypiłem z nimi i poleciałem dalej. No, właśnie, czas pojechać, jakieś małe zakupki zrobić. Tutaj na wiosce najbliższej. Szarik zostaje, w ogóle jak on urósł. A ile mi nie było? Z dziesięć dni? To jest taka jedna bardzo ważna rzecz, którą trzeba wytłumaczyć, jak chodzi właśnie o opiekę nad zwierzętami, bo tutaj nawet taki pies, bezdomny pies, on nie ma źle. Powiem inny przykład. Zwierzę, które jest bezdomne w dużym mieście, gdzieś tam na zachodzie, no generalnie przy naszym poziomie segregacji odpadków i sprzątania ulic i tak dalej, ma trochę słabo. Takie zwierzę, które sobie żyje gdzieś tutaj w tej dzikiej części Azji, gdzie Khmerzy te śmieci palą, wyrzucają byle gdzie, obgryzają te kości, wyrzucają byle gdzie. Ten pies sobie sam przecież jak mnie nie ma, wykopuje kości spod ziemi, które skąd wziął? No, wziął stąd, że kiedyś jacyś Khmerzy byli, gotowali, obgryzali i po prostu żarli to wszystko, więc też Uwarunkowania funkcjonowania takiego psa wokół chaty, który nawet nie ma teoretycznie właściciela, są zupełnie inne aniżeli uwarunkowania bezdomnego psa gdzieś tam w mieście, w cywilizacji na zachodzie, więc to jest właśnie kolejna rzecz, żeby nie przekładać standardów zachodnich, nie projektować ich na tych uwarunkowaniach, bo tutaj, skoro mój pracownik zarabiał osiem dziesięć dolarów dziennie i uzupełniał sobie białko, łapiąc szczury i inne rzeczy, to co, to taki pies nie da rady z takim nosem? Także no, to trzeba od razu zaznaczyć, bo ja wiem, że nie jeden barani łeb, jak stąd kiedyś wyjadę i zobaczy to w odcinku, będzie miał z tym problem, że pies został sam. Chociaż pewnie zostanie w resorcie, znając życie. Otóż pies w zupełności da sobie radę. A w międzyczasie ugotował się ryż. Także odłożę go dla psa na ostygnięcie. I dodamy tego rybkę. No i tak na cały dzień posiłek dla psa. Tutaj nie ma za bardzo specjalnych posiłków dla psa. Nie wiem, może w Phnom Penh mają, ale tutaj pies je to, co znajdzie, ewentualnie to, co zostanie po człowieku. Muszę mu to dobrze wymieszać, żeby wszystko waliło mięsem. Te parę dni odpoczynku w terenie dały też spokój moim stopom, które doszły do siebie, bo rzeczywiście pora mokra powoduje, że jest problem. No, amerykańscy żołnierze mieli z tym problem. Ja też. Moje buty się rozwaliły w trakcie tej pory deszczowej. Nigdy się tak, tak mocno nie rozwaliły, ale to właśnie ta wilgoć do tego doprowadziła. Mam taki klej na gorąco, naprawiłem je tymczasowo tym. Na szczęście jak chłopaki przyjadą do Kambodży z Polski, to już mają dla mnie nową parę butów, także spoko. Byleby jeszcze trochę w nich dochodzić. Nie było mnie dłuższą chwilę, to się naprawdę sporo pozmieniało. Właśnie chłopaki od Marcina prosili mnie o to, żebym ryby nakarmił, bo oni pierwszy staw zarybili. Żarcie dla ryb? Ej! Ty, Szarik! A co ty o tym myślisz? No właśnie. To jest pies, który sam się po prostu e, ogarnia, nie? Tu jakieś mrówki w ogóle jadł, kości sobie wykopywał, także wiecie, te psy żyjące tutaj w terenie naprawdę sobie dobrze dają radę. Okej, żeby nakarmić ryby, jeden kubek. No i tak to wygląda. Żarcie dla ryb. No i spoko, trzeba po prostu wrzucić, sypnąć. Pies już za mną idzie, co, głodny? Jadłbyś. E, ten to by wiecznie jadł. Jak to pies.
Ale jedno mnie zastanawia. Bo jeżeli pewnego dnia przyjdą tu Khmerzy z wioski niedaleko stąd i zorientują się, że mamy staw i ryby, to za chwilę tu przyjdzie jakiś dziad z elektryczną wędką i mi tutaj pozamiata. No bo yy, co tu dużo mówić. Dla nich taka rybka trzy centymetrowa to już jest okej, to już zawsze można sobie robić mielonkę. A tu jest nasz stawik. Oj, zarósł. I to zdrowo zarósł. Głębokości ma około pięciu metrów. Smacznego! Pies jest za mały, żeby pokonać strumyk. Nie no, pokona. Samodzielność! Szarik, dawaj, chodź! Bardzo dobrze. No, nie bój się, Szarik, wszystko będzie dobrze. No. Niedługo się nauczysz po schodach chodzić. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Bardzo dobrze. Dobry pies. Te zmiany w świecie przyrody, w tej szerokości geograficznej są naprawdę niesamowite, bo ja się tu pluskam, myję, ogarniam, a te bananowce wyraźnie większe. O, i nawet banany są prawie dojrzałe i gotowe do zrywania. Także, no, nie było mnie tu naprawdę chwilę dłuższą, a okolica już zauważalnie się zmieniła. Tego nie było przecież. To wszystko wyrosło w te dziesięć dni, te bananowce. To jest coś niesamowitego. Ja tu sobie robię kawę, a tymczasem okazało się, że pies trochę zjadł i co? I pies już nie ma żarcia, bo co? Bo kury mu wyżarły. No i co teraz robisz, barani łbie? Widzisz, inny gatunek twoje żarcie uwspólnotowił, uspołecznił. No właśnie. I taka refleksja mi przychodzi na myśl właśnie, bo przecież jest to jedna z tych cech, która odróżnia nas od świata zwierząt. To przecież socjalizm to jest kradzież. To jest nic innego. Przecież czym się różni uwspólnotowienie żarcia psa przez kury od uwspólnotowienia e, zarobków społeczeństwa przez system redystrybucji dóbr państwowych? Tak naprawdę niczym. Socjaliści cofają nas do świata zwierząt. Dokonują regresji cywilizacyjnej. Prawda, Szarik? Kury. Lewactwo zjadło ci żarcie. Socjalizm to jest kradzież. I nikt nie zmieni mojego zdania na ten temat.
No to sobie popracowałem na home office. Chłopaki mają wolne, więc zaprosili mnie na grilla nad wodospad. Taki zdany wodospad, więc pojedziemy na tego grilla. Chyba sobie nawet szarika wezmę w sumie. A generalnie właśnie z racji tego, że mamy takie ciepłe, suche dni i mało pada, to trzeba się chować tutaj na dole, gdzie jest przewiewnie i fajnie da się pracować. Z hamaczka, bo tam za bardzo ta blacha mm, daje. Co prawda jej zaletą tej nowej blachy jest to, że ona jest białkowana od środka, jest taka jasna, więc światło się lepiej rozchodzi, ale mimo wszystko jednak w ciągu dnia funkcjonowanie tutaj to jest jakiś dramat. Tak więc niby blacha jest bardziej żywotna i generalnie mocniejsza niż te tradycyjne khmerskie poszycie dachowe, ale jednak tu zawsze jest problem z izolacją. Dlatego to życie dzienne w warunkach kambodżańskich rozgrywa się tutaj na dole. I dlatego właśnie na samym początku chciałem, żeby chłopaki obcięli to wszystko, tak jak to się, to się zwykle robi w tych chatach, żeby to powietrze po prostu hulało, żeby dało się tu żyć. Wyjątkowo z sobą psa wezmę, bo trochę tam pewnie posiedzimy. Ty nie wierć się, Szarik. Szarik! Nie wierć się. I co? Lecimy. Trochę się pospieszyłem na tą imprezę do chłopaków, bo zamontowałem plecak za słabo. On spadł. Chodź tu, Szarik, chodź! Do nogi. Na szczęście pies był lekko zamocowany, więc wyskoczył. Tym razem się przyłożę. Wychodzi na to, że to jest jednak najlepsza miejscówka dla psa. Trochę gorzej z uchwytem na napoje. Zatrzymaliśmy się pod sklepem, żeby poszukać jeszcze jednej gumy, bo jednak potrzebuję dwoma gumami plecak trzymać. A tymczasem tutaj gdzieś był jego braciszek. Taki malutki. Taki pies. O, ten, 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 o. Nie poznajesz? Przecież do ciebie podobny. No i chyba się z psem jakoś dogadaliśmy, jak chodzi o wspólną jazdę na motorze. Cieszy mnie to bardzo. No. Szarik! Pies, który jeździł motorem. No i dotarłem nad wodospad. Także mamy tutaj naszą imprezę. Psa trzeba zabrać. Nasza koleżanka grilluje. I cóż, yy, no i jest generalnie wesoło, jak widać.
Pokażę wam ten zajebisty wodospad od środka, ale żeby to zrobić, będę musiał kamerę schować do buta, bo akurat nie mam z sobą ramki wodoodpornej, nie przewidziałem takiej potrzeby yy, na Indochiny. Ale pokażę wam go od środka, jest po prostu świetny. Uwaga! Chowamy kamerę do buta. No i jesteśmy! Wodospad Ocean Ler! Jest po prostu zajebisty! Jest klimat! Po prostu fenomenalny!